Wielu rodziców kocha swoje dzieci tak bardzo, że chce dla nich jak najlepiej. Ale czasem zupełnie nieświadomie ta miłość zaczyna chronić bardziej rodzica niż dziecko. Nadopiekuńczość często wygląda jak troska, ale w rzeczywistości bywa ucieczką od na przykład własnego lęku. I nie chodzi o to, że rodzic pościeli łóżko za dziecko albo pozmywa naczynia. To tylko symbole. Pod spodem często kryje się coś więcej. Strach chaosem, strach przed błędem, strach przed utratą kontroli, lęk, że jeśli odpuszczę, coś się zawali. Rodzic, który wyręcza dziecko, często nie robi tego dlatego, że dziecko nie potrafi, ale dlatego, że sam nie potrafi znieść wewnętrznego napięcia, gdy dziecko się uczy, buntuje, popełnia błędy. Ale w ten sposób nie uczy się dziecko życia, ale bezradności, gdyż nie doświadcza odpowiedzialności, sprawczości, nie uczy się ufać sobie. A przecież miłość nie polega na poświęceniu. Miłość to towarzyszenie, to umiejętność powiedzenia: ufam ci, wierzę, że potrafisz. Pięć sygnałów, że możesz być nadopiekuńcza, nadopiekuńczy. Jeden. Robisz za dziecko to, co mogłoby zrobić samo. Zamiast uczyć, wyręczasz. Zamiast towarzyszysz, wyręczasz. Przejmujesz odpowiedzialność, będzie szybciej. Ale w rzeczywistości zabierasz mu szansę na doświadczenie. Dwa. Nie potrafisz patrzeć, jak dziecko się męczy, złości albo popełnia błędy. Masz odruch natychmiastowego ratowania. To nie brak cierpliwości, to trudności w noszeniu własnego napięcia wobec jego emocji. Trzy. Masz poczucie, że wiesz lepiej, co dla dziecka jest dobre. Wchodzisz w rolę wszechwiedzącego przewodnika, nie zostawiając miejsca na samodzielne wybory, porażki i decyzje. Pod spodem często kryje się lęk przed utratą kontroli. Cztery. Czujesz się winna, winny, gdy stajesz granice. Wybierasz spokój zamiast nauki, unikasz konfliktów, by nie zepsuć relacji. A dzieci potrzebują granic tak samo jak miłości. To one budują bezpieczne relacje. Pięć. Twoje samopoczucie zależy od tego, jak radzi sobie twoje dziecko. Jeśli ono się potyka, ty czujesz, że zawiodłaś, zawiodłeś.